Witam Was, moi drodzy, w kolejnym losowaniu. To już drugie losowanie loterii paragonowej w tym roku, ponieważ ostatnie było po naszych targach wędkarskich tutaj w Carpoholixie. I tak jak zapowiadaliśmy, wszystkie zakupy, które były zrobione przez Was w dniach dziewiętnastego marca do końca kwietnia, biorą udział w losowaniu nagród. Oczywiście ostatnio ktoś się zapytał na forum, w komentarzu na Facebooku, że pewnie ta łódka, która jest do wygrania, to jest ściema. Nie, to nie jest ściema, to jest oto ta łódka, to jest już druga łódka, którą dajemy w konkursie. W majowym, w majowej edycji też będzie ta łódka do wygrania, ale na razie zajmiemy się, zajmijmy się paragonami i bonami, które nam się uzbierały w kwietniu. Zobaczcie, jest ich naprawdę masę. Kilkaset, naprawdę duża ilość. Chwilę nam to zajęło, ponieważ tutaj klienci, którzy sobie sami wypisują na miejscu, robią zakupy, jakby nie ma z tym problemu, natomiast wszystkie bony, które idą z internetu, były zakupy były zrobione w internecie, musieliśmy sami wygenerować te bony, wypisać i one wszystkie się tutaj znajdują, czyli każde wydane sto złotych to jest jeden bon. Są osoby, które mają jeden bon, są osoby, które mają kilkadziesiąt bonów, także tutaj akurat kwestia indywidualna, zgodnie z regulaminem. Do wygrania, tak jak mówiliśmy na początku, zestawy przynęt. Tutaj mamy zestaw przynęt Misel, Zdrawec, następnie zestaw Carp Experta pasty plus worki P V A, zestaw z Genesisa, w tym nowości P V A Bombs, tutaj akurat Robin Red, następnie zestaw akcesoriów Genesisa, zestaw przynęt nasz Bites. Oczywiście dwie wędki, nasz Dwarf trzy, trzy L B, dziesięć funtów. O tym też mówiliśmy jakby w reklamie całej akcji. Oraz główna nagroda za edycję kwietniową to jest ta oto łódka BOATMAN ACTOR V dwa. Oczywiście dzisiaj rozlosujemy te nagrody, natomiast, natomiast wszystkie bony z edycji kwietniowej przechodzą do głównego losowania, które odbędzie się w październiku, a wtedy będziemy losować nagrodę główną, czyli łódkę XPLORE Boat. Także warto robić zakupy, ponieważ jest kilka możliwości wygrania jakiejś nagrody. Dobrze, zacznijmy może od losowania od zestawu przynęt Misel Zdrawec. Zaczniemy losować.
Szczęśliwą osobą, do której leci zestaw e, przynęt Mister Zdrawec, jest pan Jan Maruszczyk. Gratulacje. Dobra, ja to sobie już tutaj odkładam, żeby nam się to nie straciło. Yy, następnie wylosujemy teraz ten zestaw e, past Carp Experta oraz P V-ki, worki P V A e, aromatyzowane. Ten zestaw e, przynęt leci do kolegi Marcin Sasak. No to jest pisane ręcznie na sklepie, także ciężko mi odczytać, natomiast będziemy dzwonić do każdego indywidualnie i informować o wygranej. To jest właśnie to, że często jak wypisujecie na sklepie, często to jest to niewyraźne i ciężko jest odczytać. Akurat jeśli chodzi o jakby bony z internetu, z systemu, no to tutaj żeśmy sobie sami generowali, kopiuj wklej, więc tutaj nie ma problemu z odczytaniem nazwisk. Dobrze, teraz może wylosujemy ten zestaw akcesoriów Genesis. Pamiętajcie, że już edycja majowa ruszyła, czyli wszystkie bony, wszystkie, wszystkie zakupy, które są robione teraz w maju, kolejna, kolejne losowanie jest w czerwcu, też do dziesiątego czerwca, więc znowu będziemy losować nowe nagrody, oczywiście w tym również będzie łódka BOATMAN, także warto. Zestaw akcesoriów leci do kolegi Tomasz Kowalski. Gratulacje. Już tutaj sobie kładę. Następnie może rozlosujemy zestaw przynęt Instant z Nasza. Zestaw przynęt leci do kolegi Patryk Jabłoński. Gratulacje. Oczywiście ze wszystkimi będziemy się kontaktować w tygodniu, abyście nam podali adresy do wysyłki i będziemy te nagrody do Was wysyłać. Dobrze. Następnie zestaw przynęt Genesis Carp. Losujemy szczęśliwca, do którego poleci kolejna nagroda.
Tym szczęśliwcem jest kolega Radosław Czerniak. Gratulacje. Zestaw przynęt Genesis Carp leci do kolegi Radka. Tu już mamy. Te przynęty zostały rozlosowane, więc zostały nam do rozlosowania te oto dwie wędki, nasz Dwarf oraz nagroda główna, czyli łódka BOATMAN. Dobrze, czyli zaczniemy od wędki. One są obie takie same, więc e, powiedzmy, że wędka numer jeden, czyli prawa. Wędka e, nasz Dwarf dziesięć funtów trzy L B leci do kolegi Mikołaj Stachowiak. Gratulacje. Super nagroda. Także ta wędeczka już jest rozlosowana i losujemy kolejną wędkę. Również nasz Dwarf. Pewnie w edycji majowej, w losowaniu czerwcowym będą podobne, ale myślę deczko inne nagrody. Ale oczywiście nagrodą główną dalej będzie łódka BOATMAN, czyli kolejna sztuka, więc każdy, kto zrobi zakupy w maju, ma szansę na wygranie takiej łódki. Więc kolejna wędka z firmy Nash leci do kolegi Maksym Fitz. Gratulacje. To już widzę po, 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 pokreślone. Ale w ostatnim czasie mamy e, bardzo dużo cudzoziemców, cudzoziemców, e, jeśli chodzi o klientów, więc oni też wypisują e, oczywiście e, sobie bony, bo też robią zakupy i przypuszczam, że to jest e, jeden z tych klientów. Tylko czemu się na nazwisku pomylił i... Ale może pisał po swojemu, to jakby cyrylicą. Dobra, także wędki mamy rozlosowane. Te nagrody mamy rozlosowane. Ja może sobie tutaj zrobię trochę miejsca, to przełożę tutaj obok, żeby nie pomieszać, żeby mi się imiona i nazwiska nie potraciły.
I dajemy na pierwszy plan naszą łódeczkę. Łódka oczywiście jest nowa, BOATMAN ACTOR V dwa. Fajna łódka, na nieduże wody, zgrabna, lekka, mała w transporcie. Ta marka już jest Wam znana, wiele osób używa tych łódek, także myślę, że losujemy. Zobaczymy, do kogo uś-, u-, uśmiechnie się szczęście tym razem. Polosuję trochę dłużej, żeby, żeby każdy, każdy miał po prostu szansę na wylosowanie tej łódki. Dobra, ostatnie, ostra-, ostatnie mie-, mielenie. O, coś mam. Łódka BOATMAN ACTOR V dwa w edycji kwietniowej. Zwycięzcą zostaje kolega Tomasz Madej. Gratulacje, wielkie gratulacje. Dzięki, że e, jesteście z nami, że przychodzicie, robicie zakupy e, u nas, bo to się po prostu opłaca. Jak ktoś się zapyta, jak wygrać taką łódkę, po prostu przyjść na zakupy do Carpoholixa, zrobić zakupy, wypisać bon i każdy ma szansę e, na wygranie e, jakiejś nagrody. Także ja dziękuję bardzo. Od pierwszego maja ruszyła kolejna edycja, czyli wszystkie zakupy zrobione od pierwszego maja do e, końca maja e, są premiowane oczywiście bonami. E, Każde sto złotych to jest jeden bon, jeden los. E, Do, do losów tutaj ogólnych, do puli ogólnej, które biorą udział w losowaniu, które odbędzie się znowu do dziesiątego czerwca. Także pula nagród będzie podobna. Łódka, kolejna łódka będzie do wygrania w czerwcu. Więc cóż, ja Was zapraszam na genesis box kropka p l, bo możecie również tam, składając zamówienia, uzyskać te losy, ponieważ każde wydane sto złotych to jest jeden los. Ja Was zapraszam na sklep internetowy, tutaj do nas do Chorzowa na Truchana trzydzieści pięć, do Carpoholixa. I co, dzięki bardzo i sezon już ruszył, także widzimy się nad wodą. I w kolejnych filmach, i przy kolejnym losowaniu. Także trzymajcie się, hej!